Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś taki troszkę krótki odcinek, ale też opowiadający o tym, że warto sprawdzać, co ma się w domu. Jeżeli dobrze pamiętacie, na swoim poprzednim odcinku, w którym to opowiadałem o najlepszej inwestycji na świecie, jako przykład pojawiała się ta oto moneta. Jest to American Eagle, jedna z jednouncjowych monet srebrnych, z jednej, znaczy najbardziej popularna zresztą. I ona jest akurat z 2018 roku. Jakież było moje zdziwienie, kiedy to otrzymałem maila od jednego mojego widza, znaczy to bardziej to jest, nie wiem czy to dobrze odmienię, znaczy może powiem to tak, że po prostu jest to kobieta, która podesłała mi zdjęcie takiej samej monety, tylko wybitej w 1987 roku. I właśnie powiedziała mi, że dzięki temu, że zobaczyła tą monetę u mnie na filmie, ogólnie, że pojawił się ten film na YouTubie u niej w proponowanych, bo ona nie subskrybowała mojego kanału już wcześniej, dowiedziała się, że posiada monetę, która jest warta ponad 100 zł. Bo w tej chwili jest naprawdę spory deficyt monet jednouncjowych, bardzo ciężko dorwać, a jeżeli już są, to ceny są zawyżane. Ale pojawia się też inna kwestia, że ta moneta jest naprawdę w fajnym stanie. Gdzieś tutaj może, czy tutaj pokażę Wam zdjęcia. Jest ona pokryta patyną z zewnątrz, czy z zewnątrz, kurczę, tutaj na rancie, co zresztą widzicie na zdjęciach teraz. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że ta moneta była przetrzymywana w jakimś takim pudełeczku, którego zdjęcie też gdzieś się tam pojawi, tylko nie wiem w sumie dokładnie w którym momencie. I wyobraźcie sobie, że ta moneta leżała ile? 20, 30, tak? 33 lata. Wsadzona w tym pudełeczku i tak naprawdę patyna jej nie pożarła. I ta moneta prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Dlaczego powiedziałem, że tamta moneta jest warta ponad 100 zł? A dlatego, że to jest moneta z 2018 roku, tak? Czyli ma tylko 2 lata. Skoro tamta ma 33, to i z dostępnością tej monety może być troszkę gorzej. Więc można powiedzieć, że posiada też jakąś wartość numizmatyczną. Więc serdecznie gratuluję tej pani, która znalazła tą monetkę. I mi też po prostu zrobiło się bardzo miło, że ktoś dzięki mnie dowiedział się, że posiada uncję srebra w domu. Więc naprawdę fajnie, cieszy mnie to. Oczywiście przybył mi nowy subskrybent, co dla mnie jest też bardzo fajne. Jeżeli chcecie zobaczyć, co dzieje się u mnie, to zapraszam Was na Instagrama. Link jest pod spodem, pod filmem.
gdyż tam po prostu dorzucam Wam czasem zdjęcia, co dzieje się u mnie, jakich transakcji dokonuję, bo ostatnio mam troszkę mniej czasu na to, żeby coś nagrywać, ale postaram się to wszystko podgonić. Dzięki Wam bardzo za oglądnięcie i słuchajcie, jeżeli macie jakieś monety, naprawdę sobie przepatrzcie, co to jest. Nawet jeżeli nie potraficie znaleźć, to odezwijcie się do mnie, podeślijcie mi zdjęcia, spróbuję znaleźć odpowiedź na Wasze pytanie. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć!